Cześć, witam Was Afgan z tej strony. Plecak zapakowany solidnie. Mamy sobotę, godzina prawie 12. Zostaję tutaj. Znajduję się aktualnie w górach Harz. Zostaję do poniedziałku. Ma padać, ma być wietrznie, ma być trochę słońca, a jak będzie, to zobaczymy. Zapraszam Was na kolejną przygodę bushcraftową. Zostańcie ze mną i do zobaczenia. Cześć! I już na samym początku niewielki strumyczek. Ostatnio dużo padało, dlatego tak wezbrał, ale to nie problem. Mamy tutaj kamyczki i już udaję się na trasę mojego szlaku w górach Harz. Ciężko powiedzieć, ile kilometrów przede mną, ale do poniedziałku rana na pewno kilka uda się zrobić. Także przygody czas zacząć. Chłopaki na motorach, ale ja już będę coraz dalej od drogi, nie będą mi przeszkadzać. Cisza, spokój, relaks, natura, piękne widoki, dobre jedzenie. Chcecie to wszystko zobaczyć? Zostańcie. No i zbyt daleko nie uszedłem i już pada. Jak widzicie, wszędzie ciemno, nic. Chyba czas wyjąć deszczówkę, a gdzieś tam daleko jest mój punkt docelowy, także idziemy. Nie ma jak burza w górach, mega leje, ale co tam dla piechura, nie przejmujemy się byle szczegółami. Lepszej pogody mogłem sobie po prostu nie wymarzyć. A to dopiero początek.
Burza już sobie poszła, padać też praktycznie przestało, a ja kontynuuję swoją podróż. Przed chwilą odwiedziłem pierwszy punkt docelowy, pieczątkę numer 67. Zmierzam do 68, bardziej takim otwartym terenem, także może nie ma mega krajobrazów, ale i tak jest zajebiście. Kiedy wszystko jest takie mokre, zdecydowanie taka ścieżka nie jest optymalna. Jestem bardziej mokry niż po tym deszczu. I oto tutaj kolejny cel mojej wędrówki na dzisiaj. Sonnenklippe. A tam w dole, proszę, oto rzeka Bode. Nad tą rzeką mam zamiar dzisiaj i jutro spać. Jesteśmy w takiej dolinie. Nieopodal tej skały znajduje się pieczątka, po którą również tutaj celowo przyszedłem. Także świetne miejsce. Krótka przerwa przy takich przepięknych masywach skalnych. Obok tutaj tego drzewa, obok pieczątki, którą przed chwilą robiłem. Słońce gdzieś tam się przebija, jednak zdecydowanie nadchodzą kolejne chmury, także wyschnąć nie zdążyłem, zmoknę za chwilę, ale i tak jest super.
Poncho zdążyło już trochę przeschnąć. Nadciąga kolejna fala, dlatego od razu założyłem je na siebie. Poruszam się aktualnie szlakiem wzdłuż rzeki Bode. Jakieś kilometr, dwa przede mną znajduje się miejsce odpoczynku. No i pomału będę się rozglądał za miejscem do spania. Nigdzie mi się nie śpieszy, mam czas, mogę robić co chcę, aż do poniedziałku. Także zobaczymy, co przyniesie trasa. Usłyszałem tutaj coś na kształt wodospadu, dlatego postanowiłem zejść ze ścieżki i trafiłem oto na takie fantastyczne miejsce. I myślę zdecydowanie, że tutaj zrobię sobie jakąś pauzę i wypiję kawuś. Widać ślad ludzi, no i niestety również śmieci, których nie potrafią ze sobą zabrać. Ach, człowiek to musi wszędzie po sobie syf zostawić. Oczywiście nie wszyscy. Tu będzie wspaniałe miejsce, żeby usiąść i po prostu napić się kawy.
Kawusia wypita. Posiedziałem, odpocząłem, nacieszyłem się tym miejscem, ale czas ruszać dalej. Przede mną jeszcze trochę czasu do wieczora, żeby znaleźć równie dobre, a może i lepsze miejsce na nocleg. Także idziemy dalej. No, dość niezła formacja skalna. Ale zbudowali tutaj nawet bariery ochronne przy tych skałach. Dość ciekawie to wygląda. Pogoda się zrobiła. Widok na rzekę Bodę z góry. No nieźle, nieźle. No ciekawe, bez tego mostu nie dałoby się tędy na pewno przejść przy tych pionowych skałach. Co jak co, ale ścieżki turystyczne mają tutaj zadbane.
Interesujący odcinek szlaku, zwłaszcza ta skała. Bardzo mi się tu podoba. Ale nie ma zbyt ciekawego miejsca, żeby można było pomyśleć o zostaniu tu na noc. Wręcz pionowa. No i mamy miejsce postojowe na szlaku. Taka budka, jak to u nas. O, tutaj ktoś się zostawił. Ajajaj, co my tutaj mamy? O, ognisko też było. A tutaj... Aha, ktoś zostawił po prostu coś. Szlak idzie dalej tam pod górę. Zdecydowanie odsuwa się od rzeki, dlatego pomyślałem, że może byłoby tu dobre miejsce, żeby ewentualnie rozejrzeć się za obozem. Przejdę ten mostek, pójdę z drugiej strony, no i zobaczymy, jak to wygląda. Szczerze, to już mi się nie chce chodzić. Można śmiało myśleć o tym, żeby rozbić gdzieś tu obóz. Niestety w tamtym miejscu nie było dwóch drzew, w których mógłbym rozwiesić hamak. Szlak wzniósł się bardzo wysoko od rzeki. Praktycznie uniemożliwia to zejście. Dlatego idę dalej z nadzieją, że trafię idealne miejsce, w którym będę mógł spocząć na dzisiejszą noc. A szlak jest naprawdę dziki. Takie lubię. Bardzo ciekawe miejsce, jeśli chodzi o nocleg. Ale nie ma drzew, których mógłbym użyć na hamak. Ale miejsce jest naprawdę wypas.
To drzewo i to drzewo. Spróbuję tutaj rozwiesić hamak i jeśli się uda, to zostaję tutaj. Trzymajcie kciuki. Hamak udało się powiesić. Nie bez problemów. Od razu powiem. Jednym z głównych, najważniejszych problemów to jest to, że zapomniałem całkowicie aluminiowych części wszystkich. Dlatego tutaj wyciąłem z dwóch kołków drewnianych. Tutaj są oryginalnie takie aluminiowe sztangi. No i oczywiście, żeby podwiesić moskitierę, również są potrzebne dwie aluminiowe sztangi, których oczywiście też nie mam. Zapomniałem całkowicie tego pojemnika, woreczka, gdzie te wszystkie aluminiowe sztangi były. Dlatego muszę sobie radzić jakoś. Spróbuję teraz wyciąć coś na tą moskitierę. No tak czy siak, miejsce do spania nie będzie najgorsze. Wycięte dwa patyki zamiast aluminiowych. To to samo. Jakoś to się trzyma, jakoś to wygląda. Miejmy nadzieję, że uda się chociaż spokojnie przespać noc. Jeszcze tarp, w razie jakby padało, i nocleg gotowy. Rzeka głośna. Mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzać w spaniu, a raczej na pewno nie będzie, wręcz pomoże. A oto mój obóz. Pełna improwizacja. Zwykły tarp 3x3. Hamak całkowicie osłonięty. Spodziewam się oczywiście deszczu w nocy. Tutaj do gałęzi, tam do kamienia, z drugiej strony również. Wejście mam z tej strony. Najchętniej odsłoniłbym sobie tą stronę. Tak też zrobię. Dopóki nie położę się spać, żeby mieć widok na tę wspaniałą skałę tuż przy wodzie. Obóz gotowy. Noc może przyjść.
Ciekawą opcją mojego hamaku Night Cat, który już widzieliście na moim kanale, jest ta tutaj oto półka podwieszana, że tak powiem, na którą można położyć plecak, czy później buty i w ogóle nie będę musiał się przejmować, że leży to na ziemi. A widok jest po prostu przewspaniały. Można spać w takim miejscu. Zdecydowanie. Nic nie jadłem. Godzina 18:30. Nie chce mi się jeść. No cóż, dieta keto. Ale coś zjemy. Do zobaczenia. Dzisiaj szybka kolacja, co nie znaczy, że zła. W takiej scenerii smakuje wszystko. Camembert, do tego kilka dobrych paróweczek, na zimno, bez gotowania i wystarczy. Jutro też ugotujemy. Jestem tutaj na zakręcie, praktycznie 90 stopni. Właśnie zaczyna padać, ale również bardzo ryba zaczęła żerować. Widzę co chwilę, jak atakują, tutaj latają takie jętki czy inne owady i ryby wyskakują wręcz z wody czy z powierzchni łapią. A ja już po kolacji, coś na rozluźnienie, Jack Daniels, jeden z ulubionych moich alkoholi. Także sobotni wieczór nad rzeką Bodę, zaczyna padać, rzeka płynie, ryby skaczą, a ja odpoczywam. Wasze zdrowie.
Minęła godzina 20, dokładnie w pół do dziewiątej. Leżę już w swoim hamaczku, w śpiworze, przebrany w rzeczy do spania. Rzeka szumi niemiłosiernie. Mam nadzieję, że uda mi się trzasnąć co najmniej 11, 12. Wstanę o godzinie 8 rano, może w pół do dziewiątej, zobaczymy. W każdym bądź razie odpuszczam już na dzisiaj. Idę spać. No i zobaczymy, co przyniesie dzień jutrzejszy. Także dziękuję, że zostaliście ze mną i widzimy się zapewne w następnym filmie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.